Stoję przy wejściu do Sykstyny. Może to wszystko łatwiej było wypowiedzieć językiem Księgi Rodzaju. Ale księga czeka na obraz. I słusznie. Czekała na swego Michała Anioła. Przecież ten, który stwarzał, widział. Widział, że było dobre. Widział. A więc księga czekała na owoc widzenia. O ty, człowieku, który także widzisz, przyjdź. Przyzywam was wszystkich widzących wszechczasów. Przyzywam ciebie, Michale, Aniele. Jest w Watykanie kaplica, która czeka na owoc twego widzenia. Widzenie czekało na obraz. Odkąd słowo stało się ciałem, widzenie wciąż czeka. Stajemy na progu księgi. Jest to Księga Rodzaju, Genesis. Tu, w tej kaplicy, wypisał ją Michał Anioł nie słowem, ale bogactwem spiętrzonych kolorów. Wchodzimy, żeby odczytywać od zdziwienia idąc ku zdziwieniu. Tak więc to tu patrzymy i rozpoznajemy początek, który wyłonił się z niebytu, posłuszny stwórczemu słowu. Tutaj przemawia z tych ścian. A chyba potężniej jeszcze przemawia kres. Tak, potężniej jeszcze przemawia sąd. Sąd. Ostateczny sąd. Oto droga, którą wszyscy przechodzimy. Każdy z nas.